Siemano widzowie, cześć, witam wszystkich na kanale DrapieZdrapki. Dzisiaj będziemy drapać jedną krzyżówkę za trzy złote, super siódemkę za dwójkę i super pensję. I co, może zaczniemy od super siódemki. Zobaczymy, czy trafimy jakieś super siódemki. Czwórka, no niestety. Albo dobra, najpierw zdrapmy wygrane. czternaście złotych. Masz siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. siedemdziesiąt siedem tysięcy, wow. dwa złote. Też dwa złote. siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. I cztery złote. Dobra, zobaczmy, czy coś trafiliśmy. Zaczniemy oczywiście od najmniejszych. Najpierw dwójki. Szóstka. Piątka. No. Czwórka. Też nie trafiliśmy. czterech złotych. Dobra, może siedem stówek wpadnie. Fajnie by było, fajnie by było, widzowie. Aj, dziewiątka. No ale dziewięć odjąć dwa to jest siedem. Zostały nam dwie wygrane. Zobaczymy. siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem. osiem. Dobra, czy trafimy siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych? I wszystko przed nami, drodzy widzowie. Drapiemy. No, no ładnie. Niestety, nic nie trafiliśmy w tej zdrapce. Dobra, zobaczymy teraz e, naszą miesięczną pensję, czy nam się trafi. Zobaczmy najpierw moje liczby. Albo dobra, najpierw wygrywające, bo jest ich mniej. Wygrywające liczby to szesnaście oraz trzydzieści dwa. I szukamy szesnastek i trzydziestek dwójek. Hmm. No dobra. To co, lecimy? Może od prawej, żeby tak nie zasłaniać. trzydzieści.
Pensja. Dwa razy napis pensja i wygraj główną wygraną. Wow, czyli jeszcze jedna pensja i wygramy. Kolejna liczba to dwadzieścia siedem za piętnaście złotych, a w trzydziestce było cztery złote. Dobra, lecimy dalej. dwadzieścia sześć też nie mamy, abyśmy wygrali osiemset złotych. Dobra. Ostatnie dwa pola. czternaście też nie mamy. I co to było? osiemdziesiąt złotych. Ostatnie pole. Czy trafi nam się pensja, czy nam się nie trafi pensja? No zobaczymy. Mam nadzieję, że się trafi. Nie. dwadzieścia osiem. Tak blisko, a tak daleko. Trudno. Nic nie trafiliśmy. Przechodzimy teraz do trudniejszego zadania, do krzyżówki. Ostatnio tak poza kamerami, przyznam wam się, zrobiłem czte-, cztery krzyżówki i nic nie trafiłem. Jakieś dziwne litery typu X na przykład. Nie wiem, co to za słowo, chyba X-Men bym musiał tam mieć napisane. E, dobra, lecimy pierwszą literkę. Pierwsza literka T. Więc tak, mamy tutaj T. Hmm. Tutaj mamy T. Hmm. I to chyba wszystko z tych T. Jak gdzieś mi się jeszcze rzuci w oczy, to zdrapię na bieżąco. Dobra, U. U, czy w ogóle mamy, tu mamy U w słowie ucho. U. Gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze mamy U? Chyba nie. Jak nie? Tutaj jeszcze jest U. Tutaj przypominam, trzeba trzy słowa trafić, żeby w ogóle trzy złote wygrać, więc zadanie nie jest proste. Kolejna literka. G. G. Ok. G mamy tutaj. W słowie glazura. E, I to wszystko? Chyba wszystko. No niestety. To jak tak nam będzie szło, to wątpię, żebyśmy w ogóle chociaż jedno słowo trafili. No ostatnio trafiałem dwa słowa, ale nic to nie dało. Dobra. A. Hmm, tutaj jest A. Tutaj jest A. No tych A nawet sporo będzie, więc zaraz nam się dużo pól odsłoni. Kolejna A. Tutaj jeszcze jest A.
A ja chciałbym wygrać z dwieście tysięcy. No tych, a tutaj trochę poskrobiemy. Obyśmy skrobali dzisiaj jak, naj, jak najwięcej w tej krzyżówce. Najlepiej to jakbyśmy w ogóle trafili z dziesięć słów. To wtedy byśmy wygrali czterdzieści tysięcy złotych. Fajnie by było. Nie ukrywam. O, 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 gdzieś jeszcze jest A? Nie, to wszystkie A. Dobra, kolejna literka. Nie ma co przedłużać. H. No i się zaczyna, chociaż H tutaj jest. H i gdzieś jeszcze jest H. Chyba, chyba nie. O. Kolejne O. Gdzieś jeszcze tak, tutaj jest O. Gdzieś jeszcze mamy O. Tutaj koper też mamy O. O, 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 o. I to wszystko. Dobra, drodzy widzowie, trzymajcie kciuki, żeby dalej szło tak w miarę ok. Z. Z też gdzieś było tutaj. Z jest w paru miejscach. Tu mamy Z, tu mamy Z, tu mamy Z. Tutaj jest jeszcze Z. Dobra. A jeszcze tu. I tu. No tej Zetki też trochę jest. Mm, mm, mm. I to chyba wszystkie Zetki, z tego co mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej. Kolejna literka. K. K. Tu jest K. Tu jest K. Magic Key. Dobra. Tutaj jest jeszcze K. Gdzieś jeszcze mamy K, drodzy widzowie. Czy to wszystko? Mm-hmm. Wszystko chyba. No to tak skrobiemy, skrobiemy, tych liter odsłoniliśmy, a słów to w ogóle póki co. No, idzie jak idzie. Dobra, B. B to chyba w ogóle nie ma, bo coś się... A, jest tu.
B. Mm. I więcej B nie mamy, było tylko jedno. Dobra, kolejna literka. F. F jak fortuna, co się kołem toczy. I F chyba nie ma żadnej. Albo źle patrzę. Nie, nie ma żadnej. X. <laughs> No mówiłem. Się zaczyna. Co, to, gdzie ja mam mieć tu X? No ludzie, kochani. S. W ogóle w polskich słowach są jakieś wyrazy z X-em? Dobra, skupmy się na tym, co jest teraz. To, co było, to już jest za nami. Nie ma co rozpamiętywać. Gdzie są jeszcze S-ki? Nie ma więcej S-ek. Dobra, kochani, zostało nam pięć liter. Wątpię, żebyśmy cokolwiek trafili. Ale ciśniemy dalej. No trzy słowa bardzo ciężko będzie trafić, coś mi się wydaje, w pięć słów. W pięć liter. C. Mm, mamy pierwsze słowo. Jeszcze dwa, żeby trzy złote trafić. Mm-hmm. I więcej C nie mamy. Nie mamy, nie mamy. Dobra, lecimy dalej. Kolejna literka. I. No i bardzo popularna literka, więc... No ale też jej chyba tu za dużo nie ma. Tu jest jedna, tu jest druga. Tu jest trzecia. Czwarta. I więcej też nie ma tych i. No ciężko w tej krzyżówce coś trafić, powiem wam. To jest moja piąta krzyżówka, którą robię w przeciągu dwóch dni i nic się nie trafia. Dobra, kolejna litera. W. Mamy drugie słowo, widzowie. Mamy drugie słowo. Mamy już dwa słowa. Jeszcze jedno i wygrywamy trzy złote. Dobra. Pochuchałem na szczęście. Lecimy. Kolejna literka. R. Jak ryba. Mamy R. Tu mamy R.
Tutaj jest R i gdzieś jeszcze mamy R. Tu. W słowie glazura. Jest jeszcze jedno. Dobra, i to jest chyba wszystko z tych R-ek. No jakbym wygrał czterdzieści tysięcy, to by mnie chyba R K właśnie zabrała z tej radości. No ale trzy złote też będzie dobre. Okej, drodzy widzowie, przedostatnia literka E. Przedostatnia literka to E. I jak zawsze będzie coś czuję, że do szczęścia tak niewiele, a jednak tak dużo. A jeszcze tutaj mamy na górze dwie E. Trzy nawet. Mm. Dobra, i to chyba wszystko. No i teraz tak, albo możemy trafić jakieś, na przykład jak P, to byśmy trafili cztery słowa i sześć złotych. Albo jak J to trójka tylko, M to też tylko trójka. No raczej wielkich wygranych to już my tu nie będziemy mieli, o ile w ogóle cokolwiek. Dobra, drapiemy. Ostatnia litera. Ostatnia litera to jest N. Oj, czyli chyba nic, ale poskrobać można dla pewności. I co widzowie, tylko dwa słowa nam się trafiły oczywiście. Czyli nic nie wygraliśmy. Tak samo było w pensji i wszędzie indziej. No nic, ja tym razem nic nie trafiłem, za to wam życzę wielkich wygranych. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.